W nekropolii w Filadelfii zespół Basema próbuje wyciągnąć delikatną drewnianą trumnę z ziemi. No dalej.
بالراحة
Powoli i ostrożnie.
بالراحة، انزل انزل بالكونتر تحته.
Podeprzyjcie ją od spodu. Od spodu.
بس شكرا.
Udało się. Dziękuję panowie.
تمام شكرا.
Dziękuję.
حاسب. بس هو فيديو طاير دلوقتي.
Później Basem sprawdzi, co jest w trumnie. Najpierw zespół musi wydobyć z ziemi tyle, ile się da w czasie, który im został. Podczas dalszych robót znajdują coś niepokojącego.
حتة طويلة. ماشي. This is a child because of the size of the coffin.
Po rozmiarze widać, że to trumienka dziecka. Basem zbada ostatnie znalezisko swojego zespołu.
We have here
To gliniana trumna
a pottery coffin in shape of the tube, and it has a small burial of the small child.
w kształcie walca. Pochowano w niej małe dziecko.
And we are trying to maneuver around the pottery coffin in order to safely lift it up from the grave.
Musimy ostrożnie ją poruszyć, by bezpiecznie wyciągnąć ją na zewnątrz. Basem bada groby poddanych Kleopatry, by dowiedzieć się, jak zapewniła sobie władzę nad Egiptem.
تعليماتك يا سيادة اللواء. بحنية اهو، ما تشيلش من فوق.
Ostrożnie.
لا لا أيوه لا، حط إيدك تحت، إيدك تحت براحتك، ما تعفاش عليه، روح بيه هناك، ما تريحوش جامد على الأرض، بالراحة.
Nie łap za górę. Nie tak. Połóż rękę od spodu. Podłóż ją tam bardzo powoli. Nie rzucaj.
شكرا تمام.
Połóż delikatnie.
لا هتمطر،
Dziękuję. W prostych glinianych trumnach chowano biednych ludzi, zwłaszcza dzieci i niemowlęta.
لا هتمطر. اخس.
Szczątki tego dziecka obróciły się już w pył. Ale przy ciele skrywa się coś niezwykłego. Materiałowe zawiniątko nadszarpnięte zębem czasu. Od razu wypadł z niego pewien przedmiot.
This kind of amulets. I think this was one of the Egyptian deities, which is Bes.
To amulet, jeden z egipskich bogów Bes.
شكرا شكرا، ما تعملش اي حاجة تاني.
Bes był popularnym bóstwem w czasach Kleopatry, patronem dzieci i kobiet w ciąży.
To pozwala sądzić, że to egipski grób. W środku materiałowej torebki są też inne błyskotki. Kolczyki, muszelki i wyrzeźbiona dłoń egipskiego boga Ozyrysa, która również dawała opiekę.
Inner robe.
Poza tym znalazł się tam też amulet, który według Basema ma greckie pochodzenie.
This is the shape of the Ptolemaic altar.
To ołtarz ptolemejski.
And for me, this is pure Greek influence.
Widać tu wpływ Greków.
It dates to the late Ptolemaic period, which is the Cleopatra reign.
Pochodzi z późnego okresu ptolemejskiego, czyli z czasów Kleopatry. W grobie małego dziecka umieszczono zarówno egipskie, jak i greckie dewocjonalia. Egipski bóg Bes miał zapewnić opiekę, a grecki amulet sprawić, że dziecko i matka odnajdą się w życiu wiecznym.
Such a things was a gift from a mother to a child.
To były dary od matki dla dziecka. Stanowią dowód na mieszanie się egipskich i greckich wierzeń.
Such a wonderful things during the Ptolemaic period is really, really rare.
Takie piękne przedmioty z okresu ptolemejskiego trafiają się bardzo rzadko.
It's an amazing discovery.
To wyjątkowe znalezisko.
Unbelievable.
Niesamowite.
We are lucky. This was a lucky day today.
To był nasz szczęśliwy dzień. Na początku okresu ptolemejskiego istniał wyraźny podział między greckimi władcami a ich egipskimi poddanymi. Kleopatra stanowiła jednak ucieleśnienie obu tych kultur. Znalezisko Basema pokazuje, że jej poddani szli w jej ślady.
Really fragile state.
Dwie odmienne kultury połączyły się w harmonijną całość. Świadczy to o udanych rządach i sukcesie władczyni.